W Google Play bez problemu ściągniecie Zen.com dla spokoju płatności. Zen.com to jest coś podobnego jak Revolut, tylko jeszcze się tak nie rozwinęło. Zen.com to jest polska firma, która rozwija się w innym kraju. I jak wygląda aplikacja Zen.com? Aplikacja Zen.com jest bardzo prosta do obsługi. Można sobie wybrać plan taryfowy za darmo, za Gold za 4 zł, Platinum za 30 zł i Titanium. Obsługiwanie platformy Zen.com jest bardzo łatwe. Tu macie konto bankowe, na które można wpłacać pieniążki, tak? <clears throat> Zen.com jest to praktycznie polski bank wirtualny, który operuje na całym świecie. Jest to bardzo przydatne do giełdy kryptowalut, do Zonda Global, gdyż na automacie idzie właśnie wymienione kryptowaluty na złotówki na właśnie Zonda.com. Karta idzie bardzo szybko, w ciągu 5 dni mi przyszła, więc tak to mniej więcej wygląda.